Nie wiem, czy potraficie sobie wyobrazić, że jutro nie ma YouTube'a. Gaśnie internet. Nie ma TikToka, Instagrama, Facebooka. Wydaje się, że to koniec świata. Muszę wam powiedzieć, że wiele osób, z którymi rozmawiam, w ogóle nie potrafi sobie wyobrazić, że jutro nie ma internetu. Dlatego muszę zrobić bezpieczny wstęp. Wyobraźcie sobie, że jutro wasze ulubione warzywo, owoc lub produkt znika z tego świata. Nie ma go. Ale coś, bez czego nie możecie żyć. Musicie zrewolucjonizować swoją kuchnię, swoje menu. I taka rewolucja dokonała się już kiedyś, kilkukrotnie nawet. A jedną z nich było przeświadczenie, czy też wiadomość o tym, że taka mała bulwa, uprawiana wcześniej w ogródkach jako roślina ozdobna, nadaje się do jedzenia. Mowa o topinamburze. Takich rewolucji w kuchni dokonywało się wiele. Taka sama rewolucja nastąpiła z ziemniakiem, ale to topinambur przed ziemniakiem na stole był podstawą pożywienia. To topinambur był tak popularny jak później właśnie ziemniak, a wcześniej jeszcze kasze. To topinambur wreszcie zapomniany, z powrotem dzisiaj wraca do łask. Chciałbym wam pokazać, jak go przygotować, bo to warzywo, które doskonale smakuje. Podobne jest w smaku do karczocha, jedni mówią do szparagów, moim zdaniem to taki orzechowy aromat w zasadzie, który można bardzo łatwo zabić. Topinambur znacznie lepiej smakuje, kiedy wymoczony jest i ładnie oczyszczony, najlepiej szczoteczką, bo w tej skórce, oprócz wielu witamin, które się znajdują, jest mnóstwo aromatu, tak naprawdę najwięcej aromatu z całej bulwy. Skropiony odrobiną oleju, delikatnie tylko posolony. Przekładamy na blaszkę. I dwie metody, moim zdaniem najlepsze, jeśli chodzi o topinambur, to albo gotowanie na parze, wtedy tego aromatu zostaje naprawdę bardzo dużo, albo właśnie podpieczenie, kiedy tak naprawdę dodajemy aromat, bo każdy przypieczony kawałek topinamburu będzie smakował lepiej. Temperatura 180 stopni. Pieczemy do miękkości, co zajmie około 20-35 minut, w zależności wszystko od wielkości bulwy. Cebula, imbir, zrobimy zupę. Czosnek, naczynko i w tym naczynku w oczekiwaniu na topinambur podprażymy trochę cebulę i czosnek, dodając imbir. To wszystko powinno się prażyć na małym ogniu, tak żeby cebula wystarczająco mocno zmiękła. Przysmażona i lekko już przestudzona cebula z czosnkiem i imbirem. Zdjąłem na chwilę z ognia, ale tylko po to, by poczekać tadam, na głównego bohatera. I mógłbym opowiadać wiele.
Mógłbym, ale wolałbym, żebyście poczuli to, bo nie da się tego opisać. To naprawdę pachnie doskonale. Jeżeli kiedykolwiek jedliście topinambur i obieraliście go ze skórki, to to jest zupełnie inny aromat. Dużo, dużo lepszy. Zresztą może zróbmy tak, że spróbujecie następnym razem, używając topinamburu do jakiejkolwiek potrawy, zrobić go tak jak ja teraz. Po prostu upiec. Delikatnie tylko zamarynować. Zjedzcie, spróbujcie i napiszcie. Dajcie w komentarzach znać, który jest lepszy dla was. Moim zdaniem to jest w ogóle wymiatacz. Chciałbym wykorzystać to do zrobienia zupki, więc cały ten topinambur upieczony, mięciutki, może być w takiej formie również stosowany do dania. Tym razem trafi do zupy, ale może być właśnie tak podany do waszej upieczonej ryby, mięsa, bądź też jako jarskie danie skropione tylko odrobiną pesto, na przykład z trybuli albo cząbru. Estragon byłby doskonały. Może być pospolita bazylia. Chciałbym ten aromat orzechowy tutaj wzmocnić, podbić go nieco. To też mleko kokosowe, które dodaję do środka. Troszkę wody do wypłukania. Zalewam to wszystko jeszcze odrobiną wody. I w takiej postaci musimy to tylko zagotować. 10 minut pogotuje się, miksujemy na gładki, aromatyczny krem. Mleko kokosowe. Zobaczcie, co się dzieje. Zupa nie tylko zyskała na smaku i aromacie. Mówię o skórce, która została upieczona, ale zyskała również na wspaniałym kolorze. Ten orzechowy kolor pochodzi również ze skórki. Paradoks polega na tym, że topinambur, choć znakomity, to musiał poddać się ziemniaczkowi. No ale historia topinamburu nigdy nie była łatwa i przyjemna. Uważano zawsze topinambur za dziwne warzywo. Na szczęście w porę zorientowano się, że świetnie smakuje. Szczypiorek, orzeszki i topinambur. Oliwa! Marzycie o prostym posiłku? Pamiętajcie, zawsze dajcie mi znać w opisach, w komentarzach pod spodem, co należy przygotować, co powinienem wam pokazać. Bo mam wrażenie, że jak spróbujecie tej zupki, zresztą też dajcie znać, jak spróbujecie, że wasze życie się zmieni. Pamiętajcie o tym, żeby kliknąć łapkę w górę, będę za to wdzięczny. Kliknijcie również, jeżeli interesują was inne zupy, na link tutaj albo tutaj. On się na pewno pojawił, o właśnie, w tej chwili. Tam jest mnóstwo zup, które na pewno was zainteresują. Także. Tak samo jak ta zupka. Krem z topinamburu. Najprostszy na świecie, ale jeden z najsmaczniejszych.